Ja już włączam nagrywanie. Jakby coś.
Mhm.
Ty już jesteś?
Nie, zaraz, zaraz wbiję, tylko czekaj.
Fuck! Coś strzela do nas.
Nie, nie odpowiadaj ogniem, spokojnie.
Dobra, dobra, czekaj, bo ja tu... Ja tu sobie szybko zjadę.
Nie hełm, tylko... Gdzie jest ten... Aha, wzmocniony, dobra.
Spoko, spoko, ja tu będę czekał, wiesz?
Mam.
Jakby coś.
Kampania, dołącz, internet, znajdź.
O lera, ale tu strzelają.
Nie strzelaj, bo mi wszystkie powybijasz. Jak się schowasz, to nic nie będziesz reagował, to się nic nie będzie działo.
<laughs> No nie, właśnie tak robię, nie? Tylko wkurza mnie to, że nie mogę, nie, że nie mogę ich zabić, bo... Bo nie mogę. <laughs> Ale okej, dobra.
Dołączam powoli.
Dobra, dołączę, ja tutaj czekam na ciebie.
Albo zwiechę dostałem, teraz nie wiem. Nie, dobra, dołączam, dołączam.
Dobra, dobra. To dobra, czekaj, to ja to przerwę nagrywanie, albo nie przerywaj, czekaj, co zrobić.
Ale nagrywasz już, czy jak?
No, no, puściłem nagrywanie teraz. A to, to najwyżej, to najwyżej to przytnę.
Aha, i już się nagrywa. Aha, dobra, jak chcesz.
No. No, o, za, ogień zaporowy, strzelać do nich. Co za debile. Boty głupie.
Powiedz hosta.
Jesteś już? A, jeszcze nie jesteś?
Dawaj tam.
Czy jesteś już?
Dobra, jestem.
O, jesteś, dobra. Uważaj, uważaj. Chodź po ścianę szybko.
Dobra, już zaczynaj gadać.
Dobra. Siema ludziska, witam was serdecznie. Z tej strony Garfield. Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w e, Rainbow Six Vegas.
Rainbow Six Vegas dwa.
Dokładnie. Ze mną jest również Jaanko, jak zwykle.
Witajcie, witajcie.
Zresztą, dokładnie. Duet to duet, jak to mówią. Dobra. Mamy tutaj rozpieprzyć tych terrorystów i coś tam zrobić później. Nie wiem co, ale się dowiemy tego podczas... No giń, szmato.
Czemu ja nie mam kasku?
Jest. Zginął.
He, znaczy hełmu.
Jak nie masz? Masz kasko. Masz kask.
Nie mam hełmu. Ale ja nie mam.
Nie, no nie masz faktycznie.
Po prostu mi nie wyświetla.
Aha, no to dupa. <laughs> Masz niewidzialny kask, to dobrze.
O, zabiłeś go.
No. A co, chciałeś go zabić?
No strzelałem do niego, nie umiałem trafić.
Aha.
I czemu ja... Aha, bo ty wczytałeś od punktu kontrolnego.
No, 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 dokładnie, dokładnie. To, o Jezu, ała! To, o, żeż ty. Dobra, nie zabijać go, to jest mój. Chodź tu, chodź tu. <laughs> No nie mogę. Te boty są takie głupie, nawet na normalnym trybie, Boże.
O.
Ojeju. Aha! Wiesz co ja mam, Johnny?
Johnny?
Wiesz co ja mam?
Ja nie znam Johnny'ego.
Ja, Jaanko, zaraz, pomyliłem się. Wiesz co ja mam? Takie coś mam.
Co masz? O ja!
<laughs> <laughs> Tylko za cholerę nie wiem, jak się detonowało.
Spoko, ja też mam.
Co to było? Dobra, czekaj. O Jezu!
<laughs> Dobra, przywołaj do tego samochodu tych gości, bo stoimy tu i se
O matko jedyna, ja zapomniałem... Aha, czekaj. A faktycznie, dobra. Dobra, przeszukaj, przeszukajcie van. Szukać tego w... Co to było? Jezu, to ty. W mordę jeża. Czekaj, w dupsko ci strzelę. I tak jest. Wiesz, wiesz co masz? Masz ołowiane dupsko. Te kule odbijają się od ciebie jak od tarczy jakiejś. Ty jesteś cały z metalu, lol. Ale dziwne.
pierdolisz głupoty.
No stary, strzelam ci w dupsko i kule odbijają się od ciebie jak od... No nie powiem czego.
Dobra, dalej lecimy. Nie ma czasu na pierniczenie.
Dobra. Jedziemy, jedziemy. Kurde, nie tędy.
Patrz, jak się drzwi wysadza, patrz.
Nie, nie tędy. A.
Jesteś?
No, jestem.
Drzwi wysadzam, uwaga.
No, wysadzaj.
Odsuń się, bo się znowu wypierniczy.
Dobra. Wysadzaj. <laughs> Ty nie wysadziło drzwi. <laughs>
Widzę właśnie, coś zrobił.
O Boże, zabiłem Jurga, nie. Nie, to jest niemożliwe, dlaczego?
Wysadzanie drzwi. Brawo.
Czekaj. Ja, dobra, teraz stoją, no. Gdzie, gdzie ty jesteś?
Ja już tu robię sieka.
To ty wszedłeś do środka?
Nie przez okno strzelam.
Aha, przez okno, dobra. Na górze ktoś jest? Nie, chyba nie. Dobra, chodźcie tu do mnie.
Czekaj, sobie wezmę inną broń.
Ach, ty tam gdzieś jesteś, kurde, mol. Tu jest jeden bot, tu jest drugi bot. A ty jesteś tu na dole. Uważaj, z tyłu za tobą. Już nie żyją.
Jestem na dole, panie.
No widzę, widzę, dlatego cię tam troszeczkę pomogłem. Okej. O, teraz włazisz do góry, kurde.
To idź dołem.
<laughs> Aha, no dobra, to czekaj. A, dobra, dupa. Idę do domu. Zapomniałem, że to ja jestem dowodzącym i niestety muszę tych przydupasów mieć ze sobą. Ała! Ożeż ty gnoju jeden. Jaki headshot? Co jest? Wychylcie się. O, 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 o. To będzie bolało. Macie tam gnoje. O, dobra, nikt, nikt nie, nie zginął oczywiście. No dobra, to ty, okej. Hmm, nie za bardzo wiem, co tu się dzieje. O! Da, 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 da. Jaki terrorysta? Jebut. Oj!
Brawo.
Z... Zabili mnie. Nie!
Ale headshot. Ho, ho, ho. Oh my goodness. Dobra. Przyda mi się na coś, to nie. Na to, to też nie. Jebut. Dobra, ja wbijam się na hamca, pierdzielę.
Dzisiaj gramy trochę na poważniej.
No tak, to znaczy, no.
Znaczy ja tak, ale Garfield jak zwykle nie.
<laughs> Dokładnie. Znaczy, no ja... Jezu, jak mnie napieprzają tutaj. Macie, macie C cztery. Dziękujemy panu bardzo. Co jest, no? Ła, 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 ła. Jaki pitol. Leniec. Kurde, mol. Jest tam ktoś? Nie ma. Teraz musimy iść tam, okej. W porządku. Idziesz? Idziesz, dobrze. A, jak zwykle nie, nie idą za mną, tylko... Kurde, prawie bym cywila zabił. Ała! Fuck! A, hukowy poszedł.
Nic nie widzę.
Nie? Dobra, to ja, to ja ich tutaj pozałatwiam. Dobra, jednego załatwiłem, drugi jest twój. Hehehe. Dobrze, okej. Jak mu broń wyleciała do...
Za, za tobą!
Za późno. <laughs> O fuck. Ja se idę, nagle słyszę trz, pcz, trz i koniec.
Kurde, flash.
Fuck yeah. Bić tych botów. Jeszcze go dobiłem. Lol. Wow.
Jeżeli będą przed tobą?
La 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 la. Jak tu pięknie te ciała się widzą. <laughs> Boże, facepalm. Co to było? Dobra, jeszcze raz trzeba. Nie ma bata.
Nie mam nic, żadnych granatów, niczego.
No właśnie, ja mam tylko dwa C cztery. Dobra. Zabiłeś go, to dobrze, okej. Ała, ty ci, ci to jedno. Co za głupek. A, jest tam dwóch. Ała. Ała. Dobra. Widzisz coś? Czy nic?
Ja widzę.
To dobrze. Boże, jak mu zmasakrowałem głowę.
To ja mu zmasakrowałem, nie ty.
Tak? A, no dobra, to ja też, to ja dobiłem. W takim razie. Jak już nie żył. Dobra, idziemy? Nie, chodźcie.
Przydałyby się skrzynki.
Oj, tak, przydałoby się, no.
Wbijamy się, co tam. No, szkoda, że nie można tam skoczyć.
E, czekaj, to ty idź dołem, ja pójdę górą. Tu pamiętam, było chyba ciemno, nie?
Dobra. E, chyba tak, ale nie jestem pewien. Czekaj, zobaczę kamerę światłowodową, wezmę. E, tu jest ciemno jak w dupie u murzyna.
Ja też.
Tam jest jeden przeciwnik. No i nie, drugiego nie mam.
To ja wbijam.
Dobra, wbijaj. Ała! Kurde, nie zabiłem go. Jaki? Co za g-,
Tylko Garfield to potrafi.
Dokładnie, tylko ja jestem zdolny zginąć z rąk bandyty, który praktycznie powinien zginąć, ale on nie zginął, tylko ja zginąłem i się sprawa posypała.
Żyje on tam jeszcze?
No na dole tak i muszę go załatwić. Oczywiście moi nie przyszli, żeby mi pomóc, bo po co?
No, oczywiście, po co?
Jaką cholerę? Lepiej wziąć, zostawić swojego dowódcę bez pomocy, tak? Ale nie wiem, albo zniknął, albo gdzieś poszedł, albo go załatwili. Dobra, chodźcie tu, ciotki. Cipeczki, chodźcie. Do mnie, moje, moje wyprzydupaski. To było dziwne. Gościu szedł, dostał raz. Dobra, ja teraz wbijam. Tylko ja jestem zdolny do tego. Wyładować połowę magazynku, a gościu dalej stoi. Haha. Powspinamy się na ściankę?
No, nie trzeba tam iść, tylko ja tu chyba... Poszukajmy i drogi alternatywnej.
Potulinę. Ja idę po linię, wiesz, jakby coś. Cholera, tu ktoś... Tam ktoś jest. O cholera. Jebut! Cholera, muszę się cofnąć. Ja tu robię rozpierdzie, nawet nie wiem, gdzie strzelam, no ale...
Schody są obok, za ścianką spinaczkową.
Właśnie oni się schodzą po jakiejś tam, po tej ściance właśnie.
Ale za ścianką spinaczkową na dole są schody do góry.
Tak? Aha, dobra. A, tu gdzieś, a faktycznie.
Ale tylko na pierwsze piętro.
Dobra, będę wiedział. To ja sobie pójdę na to pierwsze piętro jednak. O, tu jest coś, jakaś drabina, to się sobie weźmy, po drabinie wejdźmy.
U jest.
Dobra, mamy tam jednego terrorysta, który nie żyje.
Ciule widzę.
Drugiego terrorysta, który przeładowywał w, w biegu. Yy, I?
trzy tysiące punktów i mam następny level.
No.
Chyba kapitana. Za tobą.
O, w mordę! Ała, ała!
Tu się takie wiksy dzieją czasami.
Ja mam pytanie, jak my tam wyjdziemy do góry?
Ała! Ała, nie wiem. Ała! Ja!
Brawo.
Najpierw dostałem na ryj flesza, a potem granat zapalający. No, no właśnie.
Widziałem, jak się jarasz. Jak świeczka.
Jak choinka w Boże Narodzenie. Podczas gdy rodzinka zamiast zastosować lampki zwykłe, zastosowała lampki, y, świeczki na choince. A napieprzajmy. Dobra, jest. Y, aha, tutaj mamy wejść gdzieś do góry. Super, tylko ciekawe do cholery, jak ja mam się tam dostać. Ała, ała. Dziękuję. <laughs>
Co za...
E, nie wiem, jak, nazwę chyba...
No nie... Wiesz co, nie powiem coś. Gdzie są ci twoi?
Nazwę chyba. Nie wiem, oni, oni mają wszystko w dupie, oni co tam gdzieś łażą, pewnie poszli na kawę albo gdzieś, nie wiem.
Spijają śmietankę.
<laughs> O Boże. Ty.
Mi się magazynki zaraz pokończą. O, przyszli.
No ja mam jeszcze siedem.
Jeden przyszedł, a gdzie jest drugi?
Przyszli?
Idzie też, dobra.
Bo was, bo ci odstrzelę dupę, może wa-, o, szybciej, dobrze.
Chodź tu do mnie i mnie osłania, ja pójdę do góry powoli.
Dobrze, czekaj, już idę. No gdzie do mnie? Idźcie tam, do niego, do Jaanko. Do Jaanko, Janka, nie wiem. Dobra, wbijamy, okej, wbijaj, wbijaj.
Bijam.
Ja osłaniam ci dupsko. Dobrze. <laughs> O, kolejni. Na środku, na daszku. Dobra, już go nie ma. Ja teraz sobie wejdę po drabince. Tfu. Po linie. Dobra, patrzcie tu. Moja wy... A tam jesteś?
No tak, wiesz, idę z drugiej strony.
Tam się skradasz. No to ja idę z tej. Dobra. Kurde, chodźcie tu do mnie. Dobra. No okej.
Ja se tłumik założę jednak, wiesz, bo zauważyłem, że się celniej strzela z tłumikiem.
Tak? A ja nie mam. <laughs> No może i tak.
Skrzynki!
<clears throat> Jest, ale super. Dobra. Co my tutaj zrobimy? Ja sobie wezmę wyposażenie, zmienię. Celownik, kolimator weźmę. A do tego sobie załaduję kolimator. Tutaj ten, granat zapalający, dobra, okej, jedziemy dalej.
Chwilka, chwilka, ja sobie akok muszę załadować do jednego.
Spoko, ziomuś, spoko. Ja sobie tu postrzelam w szybki, których się rzecz jasna nie da stłuc, bo ja, bo po co?
Dobra.
Dobra. To co, ja wbijam dołem, ty górą, tak? Dobrze.
Za późno już strzelają.
<laughs> No.
Ale wbijaj szybko.
Hmm. Puściutko.
To dołem wbijaj.
No właśnie wbiłem dołem. Aha, bo tu trzeba wejść. Dobra, to ja idę dołem. Pierdzielę. Dół pewnie będzie dużo gorszy. Dobra, nie ma nikogo. To znaczy, a nie, jest jeszcze paru tam. Dobra. E, wrogowie gdzie są?
Ja leżę.
O, cholera.
Wyskoczył mi z prawej i u góry jest jeden nad tobą.
Huh. Wychyl główkę, pizdeczko, wychyl. No. Wow. Holy shit, skąd?
Fajnie się szyby tłuką.
No, to jest zarąbisty efekt. I dźwięk, i, i ten, i w ogóle wygląd tego, no, jest naprawdę. Jak na taką grę to...
O, z tarczą idzie gościu.
O cholera.
Dwóch.
Spo... O Jezu, granat!
Ja pierniczę, ten sam mnie zabił.
Po prostu nie mogę. Fuck, od tyłu! Gdzie? Dobra, już nie żyję. Cholera jasna. Dobra, gościu nie żyje, ale jest problem z tym starczą. Czekaj. A, dobra, okej.
Spada właśnie.
<laughs> Gdzie oni tu są? Tam są. A, muszę przeładować. O, w mordę. Boże, ja strzelam jak opętany. A miota tym celownikiem jak szatan. Kurde, ile oni tych szyb tu mają, że one cały czas wylatują, no. Kurde, co to szklana pułapka?
Uciekł mi.
Ludzie. Dobra, gdzie my teraz mamy iść? Tam na górę?
Do góry.
Aha, dobra, to ja idę... Tam, a tam mam iść, dobra. To ja sobie pójdę tędy. O kurczę. Idą za mną te przydupasy? Idą, dobra. To co, wbijamy, nie?
Bijaj, bijaj, drzwi otwarte.
Dobrze. A pamiętasz to? Miejsce?
Dobra, pokażę, jak się drzwi wysadza. Spadaj stąd.
No, pokaż, pokaż. <laughs> Czekaj, ja muszę swoich tutaj wziąć, żeby oni nie wylecieli w powietrze. Dobra, stać.
A spacją możesz pokazać im, gdzie stanąć.
Wiem, no ale... A fakty, no aha, zapomniałem, no dobra. No to pokazuj.
Odsuń się.
Pokazuj, pokazuj.
Trzeba się odsunąć.
Dokładnie. <laughs> Tak to się robi.
Trzech poszło na raz.
No.
A pójdzie chyba ich więcej nawet.
Okej. O, żeż wygnojki. Ten gościu ma tarczę.
Już nie ma.
Zabiłem? Ani jednego, no co za... Dobra, wbijam. Chodźcie tutaj moje przydupaski. Ja sobie tu zmienię na C cztery. I jedziemy. Gdzie my mamy iść w ogóle? Może moglibyście się tak cofnąć, kurde, przydupasy? Dobra, ja idę tędy. Wow, ktoś tu strzela do mnie.
No panie, nie tędy droga.
Nie tędy, faktycznie, bo ja idę naokoło. A, ty tam jesteś! Jak fajnie. Nie, już się pogubiłem, wiesz, kurde. Aha, tędy mam iść, spoko. Fajne szyby, których nie da się w ogóle ten... <laughs> Okej, fajnie. Może to jest jakieś super hartowane szkło, którego się nie da rozwalić.
Może.
No. Szkło nowej generacji. To jest to.
Jest hard one.
No. Ale żeby aż tak? Wow! Który to chce? Headshota. Co? Like a boss.
Zakładam, że zginiesz dwa razy.
Założymy się, że więcej? <laughs> Już jeden raz zginąłem.
Raz.
<laughs> Dokładnie. <clears throat>
Skąd ja to wiedziałem? Starczą tam idzie.
No, no, widzę, już był. Aha. Boże, jak ja, kurde. Nie, w-, zmieniam na inną broń. Pierdziela. Biorę Skara. Dobra, ja go załatwię, ja go załatwię, ja go mam, ja go mam. Ja go mam, nie mam, nie mam.
Masz R P G?
<laughs> R P G. To nie B F. Ale przydałby się tu jak nic.
O. Mm. Niestety, jak ja się skupiam na grze, to się nic za nie mówiam.
<laughs> No, u mnie to samo było, bywa, wiesz, także... Da się przebić oponę w tych autach? Nie.
Da się wysadzić.
Tak? Sprawdźmy.
Ty, tam jest tarczą. Dwóch.
Up!
Mhm. Dobra. Tego nie było. To się wytnie.
Jezu! Macie tam ze cztery.
To się robi tak. Wbijasz strzel... Kurde. Ała, ała. Jest. Ja, co ja robię? <laughs> Co ja zrobiłem? Myślałem, że mnie nie zabije.
Który raz?
Trzeci. Znaczy trzeci raz, y, z tego dwa razy nie, nie, nie celowo, a raz pra-, prawie że celowo, bo popełniłem samobójstwo. Chciałem sprawdzić, czy się da wysadzić auto. I byłem za blisko niestety. Siła rażenia mnie dosięgnęła, no i... I cóż.
Wezwij tych panów od speców.
No właśnie to robię. Podłóżcie ładunki, moje przydupaski. Chodźcie, gdzie wy jesteście?
Co oni tam robią im?
O Boże. Co wy tam się miziacie tam z tyłu, czy co? Chodźcie tutaj już. Robota czeka. Co to było? To ty strzelałeś?
No oczywiście.
Kurde mol. Zawsze musisz mnie straszyć. Jezu, ja myślałem, że to już przeciwnicy, a to oni się tak skradają. Patrz na nich. <laughs> Jak się fajnie skradają.
Ty, oni ich tam trują gazem. Szybciej.
No niech się trują, nam się nie śpieszy. <laughs> O matko, zdążymy, to tylko gra. Przecież tak w realu zrobić? O matko, albo były ten, masakra.
<laughs> O tym samym pomyślałem.
<laughs> Dokładnie. Wbijamy tam, nie ma tak. Będzie się truli nam tutaj społeczeństwo. Wow.
Chyba nie zdążyli.
Chyba nie.
Sharon, gdzie pluton chemiczny? Ile mamy jeszcze czasu, Mike?
Tu by się repek przydał.
To nie B F. Sam mówiłeś.
Nie no, masz rację, ale wiesz.
Trzeba dorwać ich.
No.
No cóż, smutna sytuacja.
Dokładnie. No, bardzo, no niestety. Na szczęście to tylko gra. Dobra, ja stąd idę, bo się zaraz otruję tym, tym, tym.
Ile to już mamy, nagrywamy to?
A wiesz, nie wiem. <laughs> Ale na pewno jakieś dwadzieścia minut minęło. Także spoko.
To może dokończymy ten chapter.
No, spoko. I w ten, skończymy na tym e, nasz odcinek drugi.
I później zrobimy szybko odcinek drugi.
Dokładnie. O, właśnie o tym samym pomyślałem. Z tą... Cyk, cyk.
Jest tu gdzieś jakaś ta... Dobra, ja wbijam tędy.
Zginiesz.
Ja nie zauważyłem tego gościa z lewej, z lewej strony. Co za pieprzony scumbag. Tempo.
Jeszcze nam tu.
Wow, a ci tu wyskoczył.
O, leżymy. Obydwaj.
Nie mogę. Trzy sekundy zostało chyba, czy nawet mniej. Dobra, ostatni punkt.
Ale trafiłem perfekt.
Tak, to trzeba ci przyznać. Pierdzielę, włączam tutaj. Jebut! Wow! Kto mnie blokuje? To pewnie jeden z... A, to ty, dobra. Okej.
Za tobą.
Kurde. O, dzięki, faktycznie. No suńcie się. Kurde, no jak mnie wkurzają te boty. No i przydupasy. Tak na wszelki wypadek.
Mam tu jednego cwaniaka.
Tak?
Dwóch.
O Jezu, dwóch.
Jeden. Drugi.
Dobra, jeden poległ. Drugi też, okej. Przydupaski idą za nami, okej. Dobra, to co, wbijamy? No, okej. <laughs> Ała!
Wbijaj.
<laughs> Czemu ja?
Ty nagrywasz.
O, dobra, wbijam. Dobra. <laughs> Poszedł jeden. To było dość proste.
Nie wiem.
Czy, czy, czemu mi nagle przybliżył kamerę nad siebie? Lol, jakie dziwne. Co tu się dzieje w ogóle? O, tam idzie jeden na górze. Dwóch nawet. O, fuck.
Ups.
Co, zginąłeś?
Gdzie on jest? No tam właśnie u góry.
No właśnie wiem, tylko... Dobra, wiesz co? Tak profilaktycznie. Nikogo tam nie ma. <laughs>
Sprawdzimy.
Cholera, ktoś przed chwilą... Ty jesteś na górze teraz? Tak, okej.
Tak.
Dobra, to ja idę tutaj.
To było wejście od góry. To ciekawe, a nie było wejścia, taka skrytka.
Tak? Aha, no widzisz. A, widzisz. Tam jest nasz cel.
Tak, idę, idę. Tam chyba skończymy ten odcinek też.
Orzesz ty gnojku. No, dokładnie. Tak w ogóle to fajny ten. Dobra, nie będę wchodził tam dalej, bo jeszcze mi się automatycznie uruchomi skrypt i... No.
Tak, to już będzie koniec.
Jak fajnie się krzesło zwiksowało. Dobra, to co?
No, to dziękujemy za wytrwałość do końca.
Idziemy, nie? Dokładnie.
Ile razy to zginąłeś?
Dokładnie tak. E, no nie wiem, z pięć albo sześć, ale rekordu jeszcze nie pobiłem, to jest najważniejsze.
Dobra, to kończmy to.
Dobra, no to trzymajcie się ludziska, na razie i do następnego razu.